Cześć, tu Jarek z Nadarzyńskich Planszówek. Dzisiaj wcielimy się w rolę stróżów porządku i zapobiegniemy ucieczce z więzienia groźnym przestępcom. Bonusowo jest to prezentacja dwóch małych gierek bardzo do siebie podobnych. Bandido i jego dziewczyna Bandida. Zapraszam. Obydwie te gry są grami kooperacyjnymi. Będziemy wspólnie starać się pokonać grę. Aby ją przygotować, kładziemy startową płytkę na stole. Jest to więzień. Jak widzicie, ma pięć tuneli, które sobie wydrążył, wykopał. Kładziemy na środku i talia kart. Każdy dobiera trzy karty na ręku i jak zobaczcie, są tu tunele. Nasz cel to, zanim skończą się karty, zamknąć wszystkie możliwe tunele. Jak to robimy? Jeden z graczy wybiera jedną z trzech kart i dokłada tak, żeby pasowała o, do poprzednich tuneli. A następnie dobiera kartę, żeby znów mieć trzy. Potem znów następny gracz wybiera jakąś kartę i układa tak, żeby jak najlepiej pozamykać drogi ucieczki. I dobiera. I tak raz za razem do momentu, aż skończą się karty, wtedy przegrywamy, albo gdy wszystkie tunele uda się zamknąć. I to były zasady Bandido. Czym jest <clears throat> druga część, czyli Bandida? Tak naprawdę różni się tylko kilkoma kartami. Jak widzicie, są bardzo podobne, rewersy mają w innym kolorze. I teraz mamy tu przedmioty, które jak dołożymy, dają nam jakąś fajną zdolność, jak dołożenie kolejnej karty albo wyburzenie poprzedniej. Oraz są dwie karty alarmów, które uprzykrzają nam życie i jest obowiązek je wyłożyć. Jeśli więc szukacie jakiejś szybkiej, małej i kompaktowej, zobaczcie jakie to jest małe, większe, niewiele większe od pudełek zapałek, gierki Bandido i Bandida polecają się. Oczywiście najpierw do wypożyczenia u nas w bibliotece. A potem, któż wie. Na dzisiaj to wszystko. Cześć!